Uderzenie zimy, ostrzeżenia przed opadami śniegu w niemal całej Polsce. Dramat w kurorcie, nawet czterdzieści ofiar pożaru podczas sylwestrowej nocy w Szwajcarii. W strefie euro Bułgaria dwudziestym pierwszym krajem ze wspólną europejską walutą. dziewiętnasta trzydzieści po raz pierwszy w tym roku. Marek Krzyż, dzień dobry Państwu. Sypnęło, zawiało, ścisnęło mrozem. Jak na koniec grudnia niby żadna sensacja, ale zdążyliśmy odwyknąć, więc szok i niedowierzanie, bo auta w zaspach i nieprzejezdne nawet ekspresówki. Zima nie była szczególnie demokratyczna, bo pod śniegiem połowa kraju, ale to się może zmienić, bo nowe alerty pokazują prawie całą Polskę na żółto. Arkadiusz Pogód.
To efekt trudnych warunków na